Witajcie moi drodzy na moim kanale, z tej strony Sławek. Jestem na urlopie w swoich rodzinnych stronach. Zobaczcie, jakie to są tereny. Tam jest wieś, tak jakby dookoła las. Tu jest akurat sad, a tutaj wszędzie, o, tu jest droga. Wszędzie, gdzie nie spojrzeć, dookoła lasy. Taka to jest piękna okolica. Jestem już w lesie. Przyjechaliśmy w poniedziałek wieczorem. We wtorek było ładnie słonecznie. Środa, wczoraj cały dzień padał prawie deszcz. Dzisiaj od rana również. O, wszędzie mokro. Kawałek przeszedłem, buty mokre. Po trawie, po polu. Także pogoda niespecjalnie <laughs> na wczasy, na urlop, no ale co zrobić. No to jest mój kolejny plecak, nowy. Tym razem materiał w kolorze naszym pustynnym. Ma tylko dwie kieszenie. Jedną główną komorę, drugą tutaj na drobniejsze rzeczy. Także można się zorganizować w miarę, w miarę dobrze. No niestety muszę ze sobą nosić tabletki przeciwbólowe, bo ostatnio władował mi się ból w korzonki i nie wiem, co to z tego będzie. Dzisiaj jest piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. dziesiątego mam wizytę u chirurga, a trzydziestego sierpnia u neurologa. Myślę, że kolejność tych wizyt powinna być odwrotna. No ale zobaczymy, co to dalej będzie. Rośnie mi taki mały guzek na wysokości pasa i gdzieś mam ucisk na nerwy. Nie mogę chodzić. Boli mnie cały czas noga. Biorę leki obecnie. Że myślałem, że będzie jakiś film może w lipcu z lasu, ale niestety te plany spaliły na panewce. No trochę mam czasu w domu, to siedzę i tam coś dla siebie robię. Tym razem zrobiłem kolejny plecak, ale jeszcze będzie temat troszeczkę inny, związany z biwakowaniem, z hamakowaniem, ale o tym za chwilę. Oprócz kolejnego plecaka uszyłem sobie nowy tarp.
nad hamak, bo tamten poprzedni, chociaż wymiary miał dobre, to niestety był strasznie szeleszczący i przy rozkładaniu go było okropnie słychać, a przy okazji jeszcze jak deszcz padał, to tym bardziej było, było to słyszalne. Teraz kupiłem osiem metrów materiału w naszym kamuflażu W Z dziewięćdziesiąt trzy. Porobiłem sam odciągi z oczkami. Pozabijałem sobie oczka. Tu są jeszcze dodatkowe odciągi. Można to w dowolny sposób konfigurować. Tylko na narożnych i na środkowych porobiłem jeszcze dodatkowe oczka. Tutaj te narożne są pod skosem, żeby łatwiej można było naciągnąć. W tym momencie tu jest zabity kołek w ziemię. Nie robiłem tam żadnych specjalnych szpilek, po prostu kawałek gałęzi. Ale ten materiał od spodu jest ciekawy, bo on jest powleczony takim czarnym materiałem. I według tego, co było w opisie tkaniny, wodoodporność to jest osiem tysięcy milimetrów słupa wody. Także bardzo dobre na wszelkiego rodzaju namioty. No i właśnie mam nadzieję, że, że to już będzie ostateczna wersja tego mojego wyposażenia. To jest cztery na trzy metry, cztery metry długi, dwa arkusze po półtora metra szerokości zszyte. Tutaj na środku jest podszyta taśma. Nie wiem, czy to będzie widać. Ta sama, która tutaj trzyma. O, i tak to się prezentuje. Materiał wytrzymały. No tu niestety może to będzie widać, widać. O, właśnie, jak szyłem, podłożył mi się materiał. Będę musiał podkleić taśmą wodoodporną do podklejania szwów, ponieważ no niestety tak to jest, jak się nie ma odpowiednich warunków i lekko materiał się podłożył, igła poszła bokiem, zamiast, zamiast zszyć dwa materiały, to poszła na bok i narobiła trochę bałaganu. Znowu zaczyna padać. Nie mam pojęcia, co to z tą pogodą dzisiaj się wyprawia. Planowałem sobie troszeczkę inaczej ten urlop spędzić, ale widzę, że po prostu nie będzie chyba opcji.
Ech, nawet na normalny wypad do lasu nie będzie mowy. Miałem jeszcze sprawdzić jedną rzecz. Nie wiem, czy mi się uda. Zaczyna kapać troszeczkę już. Robi się wilgotny materiał. Po powrocie do domu trzeba go będzie przesuszyć. Niestety, no tak to, tak to wygląda wszystko. Tu jeszcze z boku też są porobione pętelki, by można było ewentualnie podwiesić w inny lekko sposób. Także dowolność, dowolność konstruowania zadaszenia. Rzecz jasna, hamak na, na taśmach. Z tego, co teraz słyszę, <laughs> chłopaki, którzy zachłysnęli się systemem podwieszania łupi sling, zaczynają przechodzić na taśmy. Nie wiem, czym to jest spowodowane, no ale tak ostatnio oglądałem. Jeszcze będę chciał troszeczkę sobie tu popracować nad tym swoim podwieszanym ocieplaczem do hamaka, bo muszę go lekko do, dopracować. Nie jest jeszcze zrobiony tak, jak być powinien. No ale to już może poza filmem. Nie wiem, bo to człowiek się tak rozpędzi nieraz, a, a potem niewiele z tego wychodzi. Z tego nagrywania, z tego wszystkiego. Nie będzie to nocleg w lesie dzisiaj. Wyszedłem tylko sprawdzić, jak się tu temat przedstawia. Rzecz jasna, tu nie jest jeszcze naciągnięte tak, jak być powinno. Można to oczywiście podwiesić tutaj do, do drzewa. Drzewo jest obok, zaraz będzie więcej przestrzeni. Pewnie i zaraz tak zrobię. Tu użyłem takich zwykłych sznurków. Nie są to żadne specjalistyczne linki do podwieszania, ale najważniejsze, że wisi. I o to chodzi w tym wszystkim. Dzięcioła słychać, jak na drzewie kuje. No mają tutaj sporo roboty, bo dużo jest suchych drzew. Także wypas popachy. Tak, już pomysł na montaż tego ocieplacza, tej podpinki do hamaka mam. Nie wiem, jak to wyjdzie w realizacji. Mam nadzieję, że mi się uda. Trochę mnie to nerwów kosztuje, bo niestety nie umiem wszystkiego od razu tak przemyśleć i zrobić. A tu jeszcze on przy pomocy takiej zwykłej gumki z marketu budowlanego i haczyków w ten sposób można jeszcze podwiesić tarp. Zaczyna coraz bardziej padać deszcz. Nie wiem, słychać? Pewnie słychać. O, a tutaj, tak jak mówiłem, Kawałek sznurka do drzewa i już. No. Materiał powinien się sprawdzić. Tak jak mówię, bardzo wysoki stopień odporności na wodę. Wygląda też na mocny, bo ma tą kratkę ripstop. Jak dobrze się z bliska przyjrzeć, to jest taka mała krateczka. Tu go jeszcze podszywałem też taśmami dookoła ze wszystkich stron. Także jeśli chodzi o siłę naciągu, to tutaj można, na pewno będzie mocniejsza niż te chińskie z tymi oczkami tutaj wbijanymi, te plastikowe plandeki. To jest po prostu dziadostwo. A tutaj no ta, ta powinna być wytrzymała. No i teraz jestem w kropce, nie wiem co robić, zostać dalej w lesie czy wracać do domu, bo szlag człowieka trafia z taką pogodą wakacyjną. Cholera jasna. Komary zaczynają jeszcze na dokładkę. Nie wziąłem żadnego środka na komary ze sobą i to tak jest. No. Zaczyna się ciekawie robić po prostu. Także plandeka będzie ta. Nie jest może najlżejsza. Jest chyba trochę cięższa nawet od tej, od tej plastikowej, ale myślę, że o wiele bardziej wytrzymała i na wodę, i na wiatr. Także tamta będzie ewentualnie taka rezerwowa, a ta będzie służyła na wypady do lasu, bo mówię, i nie szeleści tak jak tamta. Nawet w przypadku, gdyby wiatr wiał, to nie słychać tego szeleszczenia. No i przy samym rozkładaniu, rozwieszaniu to, to też tego nie słychać po prostu. I tyle. A tamta to jest no, plastik, plastik, plastik i to tak wychodzi potem właśnie. No. A plecak, plecak to tam kupiłem dziewięćdziesiąt centymetrów na sto pięćdziesiąt materiału. Akurat była końcówka. Stwierdziłem, że sobie taki mniejszy plecaczek uszyję. Podobał się koledze bardzo. <laughs> Krzysiu, pozdrawiam cię serdecznie, jak oglądasz. Koniecznie chciał, żeby mu uszyć taki sam, no ale niestety nie mam materiału więcej. Tak jak mówię, kupiłem końcówkę. O, nie robiłem już typowego pasa biodrowego, tylko tak szyłem pasek do kamuflażu pustynnego. Nie miałem też plastików odpowiednich, więc wykorzystałem czarne suwaczki beżowe, tak samo jak, jak większość materiałów, większość kolorów w tym plecaku. I to byłoby na tyle. I pewnie na tym, kochani, zakończę ten krótki filmik dzisiaj. No niestety Warunki pogodowe niesprzyjające. Nie ma też za specjalnie pomysłu na, na wakacje. Dzieci najlepiej to lubią usiąść w domu przy telefonach, przy smartfonach, przy, przy grach. Trochę pograliśmy w badmintona, no ja akurat najmniej, bo mnie strasznie ta noga boli, więc tyle co tam parę razy machnąłem rakietką, ale dzieciaki trochę się nabiegały, namachały. Na zdrowie im to wyjdzie, nie zaszkodzi na pewno. Także to byłoby chyba dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że jeszcze po powrocie z urlopu w sierpniu jakiś wyjazd do lasu się uda zrealizować, bo, bo normalnie sam jestem zły na siebie. W czerwcu miało, miało być, w lipcu miało być. Czerwiec minął, lipiec minął, zaczął się sierpień i nic z nocki w lesie nie wychodzi na razie. Także nie bójcie się, nie obawiajcie się. Ja jestem, żyję, jestem zdrowy, poza tą nogą. No ale mówię właśnie, ta noga dosyć mi dokucza przy chodzeniu, więc tutaj problem jest taki, że z załadowanym plecakiem nie bardzo chce się łazić po lesie. No, można podjechać samochodem, ale to już nie jest to samo. Także pozdrawiam Was ciepło tym razem, chociaż sierpień, ale pogoda typowo butelkowa. I do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa. No, a deszcz cały czas pada. Jak słychać, godzina czternasta dwadzieścia pięć, a tu pada. I pada, pada. Pada, pada i to dosyć tak fajnie pada. No. Kropelki się zbierają. No i nic, no trzeba będzie hamak zwijać. Nie ma opcji. Materiał jest wodoodporny, to widać. Spływają kropelki pięknie. O. Woda płynie ciurkiem ładnie, o. Fajnie.